Cześć, nazywam się Mariusz i dzisiaj Ci powiem o klimatyzatorach przenośnych, które możesz wystawić poza swoje mieszkanie, czyli na balkon albo taras. To może być dla Ciebie niespotykane, ale są takie urządzenia na rynku, które właśnie można wyprowadzić na dwór, jakkolwiek to brzmi. I możesz tylko i wyłącznie wprowadzać rurę z zimnym powietrzem do środka, albo nawet dwie rury. Są klimatyzatory przenośne, które mają specjalne adaptery na otwór wywiewu zimnego powietrza i dzięki temu możesz przykręcić do nich rurę i wprowadzić właśnie te zimne powietrze do jakiegoś pomieszczenia. Czyli możesz wyprowadzić taki klimatyzator poza swój pokój i dzięki temu masz dwie bardzo ważne rzeczy. Przede wszystkim mocno ograniczasz hałas, bardzo go redukujesz, bo jednostka, która ma w sobie sprężarkę, bo taka klimatyzacja jest tak zwanym monoblokiem, czyli wszystkie rzeczy, które istnieją w klimatyzacji, są wciśnięte w jedno małe urządzenie. I sprężarka, która generuje taki hałas, jest po prostu już poza Twoim mieszkaniem i dzięki temu masz właśnie to wyciszenie. Niektóre modele, które wystawiasz na zewnątrz, są także bardziej odporne na warunki atmosferyczne poprzez stosowanie klas ochrony I P dwadzieścia trzy albo I P dwadzieścia cztery, chociaż nie każdy. Pamiętaj, aby takie urządzenie zawsze ochronić od bezpośrednio padania promieni słonecznych na niego, żeby się ono nie nagrzewało, bo takie urządzenie generuje już samo w sobie bardzo dużo ciepła i trzeba uważać, aby po prostu te elementy w środku nie uległy dosłownie stopieniu. Kolejna rzecz to także ochroń taki klimatyzator, żeby na niego bezpośrednio nie padał właśnie deszcz. Wykorzystując to, że taki klimatyzator wystawisz poza swój dom, poza swoje mieszkanie, to wtłaczasz tylko i wyłącznie zimne powietrze do środka, czyli zwiększasz wydajność tego urządzenia nawet do trzydziestu procent. A to się dzieje z powodu dwóch rzeczy. Przede wszystkim urządzenie, ono jest niewielkich rozmiarów i jeżeli masz klimatyzator przenośny w środku swojego mieszkania, to będzie także zasysał to powietrze dopiero co schłodzone, bo ono jest jednak niewielkich rozmiarów, ten wyrzut też, e, ma swoje ograniczenia, no i będzie tak chłodził. Em, druga sprawa to wtedy tworzysz podciśnienie w pomieszczeniu, gdy urządzenie trzymasz w środku i jest zasysane powietrze gorące z zewnątrz, a tutaj odwracasz trochę ten proces i tworzysz tak zwane nadciśnienie w mieszkaniu. Nie musisz się obawiać, nie będzie ci od tego bolała głowa, ale wtłaczasz tylko i wyłącznie zimne powietrze, no i te powietrze, które jest też, ym, w mieszkaniu, ono będzie także uciekało przez inne otwory wentylacyjne. To jest zawsze powietrze, e, cieplejsze niż to, które znajduje się przy, e, tym wylocie zimnego powietrza, czyli i tak całe mieszkanie jest o wiele lepiej schłodzone. Druga rzecz, która wpływa też na zwiększenie tej wydajności, to pozbycie się ciepłej rury, która normalnie by była w środku, gdyby klimatyzacja stała u Ciebie w środku pokoju.
Ponieważ ta rura wylotowa z ciepłym powietrzem, ona się bardzo nagrzewa. No i to jest, można powiedzieć, dodatkowy promiennik ciepła. Tak pozbywasz się w ogóle takiego problemu, bo klimatyzator stoi poza Twoim pokojem. Pozbywasz się właśnie rury, która jest bardzo nagrzana i byłaby w środku. Na naszym kanale przeprowadzamy testy klimatyzacji przenośnych w systemie właśnie dwururowym albo takie, które można tylko i wyłącznie wyprowadzić na zewnątrz swojego pomieszczenia. Pamiętaj, że klimatyzacje są różnego rodzaju i ten temat jest troszeczkę skomplikowany. Staramy się udzielać naprawdę na naszych filmach wyczerpującej wiedzy, ale jeżeli pojawią się jakieś pytania, to po prostu do nas zadzwoń i się z nami skontaktuj. Życzę Ci miłego dnia. Cześć! Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie materiału. Pamiętaj o subskrypcji i także koniecznie odwiedź naszą stronę internetową czysty tlen kropka p l. Tam znajdziesz różnego rodzaju produkty do uzdatniania powietrza i także treść blogową.